Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. W tej chwili mamy 4 stopnie, odczuwalne 3. Zachmurzenia nie ma. Słonecznie, dobra jakość powietrza. O 16 będzie najcieplej 14 stopni. Jest chłodniej, ale opady nie są przewidywane, także zapowiada się miły, słoneczny dzień. Pozdrawiam Was ciepło, miłego weekendu życzę. Miłej soboty. Pomału przygotowuję sobie obiad. Będzie mizeria ze szczypiorkiem. Bardzo lubię. No to już przykroiłam, już pokroiłam koperek i będzie sos koperkowy. Zaraz przygotuję resztę. Wykorzystuję zapasy, jakie miałam na wszelką ewentualność. I tak doprawiłam, dorobiłam po swojemu. I wyszedł pyszny obiadek. Smacznego! To są, zapomniałam dodać, polędwiczki drobiowe, ziemniaki z papryką, sporo kopru dałam, dużo kopru, śmietany i taki zrobiłam sos do nich. A tutaj już pokazywałam mizerię. No, troszeczkę się ociepliło i można posiedzieć na balkonie, chociaż wiatr jest taki ostry. Dobrze, że jest słoneczko, to całkiem inaczej.
Ja już po spacerze. No, na dworze jest chłodno. Mimo że chodzą niektórzy z krótkimi rękawkami, to jednak wiatr jest taki chłodny, porywisty. Ja poszłam w kurtce. Wcale mi nie było za gorąco. No i przy okazji zaszłam do Żabki, bo tu mam najbliżej. Po warzywa. Chcę nastawić rosół na jutro, taki delikatny na skrzydełkach. Miałam kupione warzywa i po prostu, no nie wiem, były jakieś w środku, no gnijące. Chociaż nie było widać, w ciągu 2 dni to się stało. Musiałam wyrzucić, bo przecież nie będę robić rosołu na takich warzywach. To też są takiej pierwszej jakości, ale zaraz będą używane, zaraz je poobieram, to wszystkie zużyję, nic nie będę zostawiać. No i przy okazji kupiłam chleb wieloziarnisty z ziarnami, z dodatkiem naturalnego zakwasu żytniego, jabłuszka i co tutaj jeszcze, borówkę amerykańską, napoje i to wszystko. Także zaraz nastawiam taki delikatny rosół na skrzydełkach. Będę miała na jutro obiad z głowy.